Cześć, z tej strony kamlox, a w dzisiejszym odcinku będzie chowany z youtuberami. No i jest tutaj właśnie Luxki, możesz się przywitać.
Siema widzowie, siema.
Tutaj jest jakaś Eliza pięć sześć dwa trzy, czyli nastix, możesz się przywitać.
Hejka, hejka.
No dokładnie tak.
Witam wszystkich.
Oczywiście jak jesteście nowi, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. No a my już w sumie przejdźmy do odcinka. Dobra, no i w pierwszej rundzie będzie szukała osoba o niku, dobra, kręcę teraz śmigłem, ziomeczki, no i... No i ja szukam, więc ja się teraz właśnie wyciszam, no i tam będę liczył, nie wiem, do trzydziestu, a wy się za ten czas możecie schować. Więc dobra, teraz się rozłączam i będę liczył. Dobra, ziomeczki, już na sam start ja liczę. Ogólnie właśnie liczę przy drzewku, więc ja teraz piszę. No dobra, będę co pięć sekund, czyli teraz pięć. No już powiedzmy, że jest pięć, no zaraz będzie dziesięć, ja tak w sumie liczę sobie. A tak zawsze na matematyce sobie liczę, więc to, dobra, dziesięć, teraz już będzie... Tutaj już powinno być chyba piętnaście za ten czas, teraz już będzie właśnie dwadzieścia. No i właśnie będzie kozacko, dobra, dwadzieścia i ich wszystkich znajdę. Ogólnie taką fajną mapę mam, teraz się wyświetli właśnie nick osoby, która właśnie mi napisała, że zrobiła taką fajną mapę do tego, do właśnie chowanego, więc w sumie spoko. Dobra, więc teraz szukamy, widzowie. No i let's go, no to zobaczymy. Zobaczymy właśnie, gdzie jest nastix i xlucky. Patrzcie, jak ogólnie ta mapa się prezentuje. Tutaj są jakieś takie rze-, rzeczki i tam można się naprawdę bardzo fajnie schować. Ja tam już znalazłem jakieś miejscówki. Dobra, to nie wiem, mam pewnie tak z pięć minut na szukanie, nie wiem, gdzie oni się mogą chować. Na razie ich niku nie widzę. Yy, może w sumie na niebie gdzieś są, nie widzę, nie widać, nie widać, więc chyba nie. Bo ogólnie można też latać, ale, ale ich tam nie ma, więc trzeba szukać gdzie indziej. Dobra, tutaj też nic nie ma. O, nie wiem, gdzie mogli się schować. Ja nie mogę, pewnie się gdzieś razem schowali. Albo nie razem, nie wiem, nie wiem. Muszę po kolei sprawdzać domki i muszę patrzeć na każdy szczegół, no bo się mogli schować wszędzie, serio. Dobra, wydaje mi się, że w domkach by się nie schowali. Chyba lepszym wyborem by były jakieś na przykład drzewa, ale w sumie tutaj nie ma jakichś dużo drzew. Albo na przykład kurczaczki, nie wiem, gdzie mogli się jeszcze schować. Albo mogli się na przykład schować gdzieś właśnie tutaj. O, popatrzcie, ja tutaj znalazłem taką fajną miejscówkę, że wchodzicie sobie tutaj i patrzcie, co tutaj jest. I teraz na przykład się chowacie tutaj i wtedy waszego niku nie widać. I musimy tutaj wszystko sprawdzić. Musimy sprawdzić, czy tu nie ma żadnej ryby. Nie ma, nie ma, więc można wypłynąć. Dobra, więc teraz wypływamy. No i trzeba ich znów szukać. Ej, tak teraz patrzę i się w sumie nieźle schowali, bo ich... Bo serio nie wiem, gdzie oni są. Serio nie wiem, gdzie oni są. Patrzę teraz wszędzie i jak widzicie, nigdzie nie ma. Nigdzie ich nie ma. Ej, serio. Może kupię diska i sprawdzę, czy czasami tam się gdzieś nie kryją u góry, ale w sumie wątpię. Myślałem, że ich raz, dwa, trzy, no i wszystkich od razu ich znajdę, ale...
Ale jednak nie, więc dobra, odpalamy sobie diska. No i zobaczmy, gdzie są. Nie no, nie ma nikogo, nie ma nikogo. Nie ma nikogo, w sumie bym chyba widział, nie? Dobra, no to teraz... Ej, w sumie nie wiem, bo oni widzą mój nick i też jest takie, ta, takie coś, że mogą zmieniać swoje pozycje. Ej, kurczaczki, <laughs> trochę źle to zrobiłem, bo ich nie znajdę. Ale dobra, może jakoś się uda. Dobra, czyli sprawdzamy tutaj pomieszczenie. Tutaj w tym pomieszczeniu nie ma nic niestety. Tutaj żadnego... Nie ma, nie ma żadnego wyjścia na górę. Czyli tutaj nie. Więc szukamy sobie dalej, tylko gdzie mogą być? Właśnie mi się ta mapa podoba, bo nie jest jakaś duża i widzicie, jak mi ogólnie już problem sprawia, jest niby taka mała, a już... A tak trudno mi znaleźć inne osoby na niej. Dobra, czyli tutaj nic nie ma. Ej, ale się fajnie lata, nie? Dobra, tutaj mogliby się gdzieś schować, no ale gdzie? Ej, gdzie? Gdzie wy jesteście? O kurczaczki. Ej, gdzie oni są? Ej, teraz nie wiem, wszystko sprawdziłem, serio. Ej, bo ja teraz serio wszystko sprawdziłem i ich nie widzę. Ej, tutaj są jakieś teleporty. Ej, może ten teleport gdzieś mnie zaprowadzi. Ej, co? Gdzie ja jestem? Dobra, ich tutaj nie ma w sumie. Ej, co ja mam teraz zrobić? Utknąłem gdzieś, o nie! Ja nie mogę, ja gdzieś utknąłem. Ja nie mogę, ziomeczki! Nie no, ja się poddaję, bo ja gdzieś utknąłem. O nie! Ej, dobra, ja napiszę, że utknąłem w więzieniu. O nie, no nie! Nie udało mi się nikogo znaleźć. Ej no, serio, utknąłem w więzieniu i nie wiem, co mam teraz zrobić. Dobra, wbijam do rozmowy, no i zobaczymy, co mi powiedzą. Siema!
Ej, ja...
O tobie co?
No patrzcie, gdzie... Udostępniam wam ekran. Patrzcie, gdzie ja jestem. Jakiś teleport był. I nie...
<laughs>
No nie mam jak wyjść z tego.
Ej, Kamlox, ty mnie nie widziałeś raz?
Nie, a gdzie ty byłeś?
Ja byłem pod takim stolikiem byłem.
W domku?
Pod takim stolikiem byłem, ty już tam byłeś nade mną.
Serio?
No, a nie, ja myślałem, że ty mnie zauważyłeś, ale nic nie
Nie
Ej, ale...
napisał.
widziałem. A Nastix, gdzie byłaś?
Ej, czemu ja włączyłam grawitację? What the fruit? Nie włączyłam jej, ale dobra, nie wiem, jak to się wydarzyło. No ja już wych- wychodzę.
<laughs> Utknął.
Ja nie mogę, ja nikogo nie znalazłem. Dobra, no to teraz chyba kręcimy już trzeci raz. Ja nikogo nie znalazłem. Niestety jestem słabym. Ja gdzieś utknąłem. Ja patrzę, jakiś teleport, mówię, na pewno tam będziecie, a was nie było.
Ja nie wiem nawet, jaki teleport, ale dobra.
Jakiś znalazłem, dobra, więc teraz sobie losujemy i kogo wylosuję? xlucky, szukasz teraz.
Dobra. Okej, no i właśnie teraz Lucky szuka, jest jego kolej, patrzcie, jak on się tam za drzewkiem schował. Ej, a ty Nastix gdzie się schowałaś?
Ja się schowałam znowu za bramą, tylko że tym razem y, zieloną.
A, to ty wiesz, gdzie są klucze do tego?
W sensie ja wiem, gdzie jest tylko fioletowy, albo w sumie to już nawet nie wiem, i zielony.
A ja...
Zielony jest strasznie łatwo, więc boję się, że on znajdzie ten zielony kluczyk, bo on jest w budynku, tak, tak po prostu, no wiesz.
Ja... Ja nie wiem, on już dwadzieścia pięć ma, a ja nie mam miejscówki.
No ja już się schowałam.
O, mam miejscówkę, ziomeczki, tu mnie nie znajdzie, nie ma szans. Szuka, dobra, nie znajdzie mnie.
Ja się boję, że nie znajdzie serio, bo ten klucz zielony jest tak, jest tak dosłownie na, na takiej powierzchni pustej. Więc no, ciężko będzie.
A wtedy... A wtedy, kiedy ja szukałem, to też tam byłaś?
Ja byłam wtedy za fioletową bramą.
A, to ja nie, wiedzia- nie wiedziałem, gdzie jest klucz. A to nie wiedziałem, że tak. O nie, Lucky tu jest, Lucky tu jest, Lucky!
Ja teraz już też nie wiem.
Idzie ze mnie, Lucky, Lucky! No nie znalazł mnie, nie!
To jest przypadek.
Jaki niefart! No ja nie mogę, Kamlox!
Macie!
Ja nie mogę! A taką miałem fajną miejscówkę, no nie! Ja nie mogę, no to... No to wygrałaś, no, no. Ale niech cię szuka jeszcze, niech cię szuka, nie? Może...
Dobra.
On cię jeszcze...
Kurde, jestem w szoku.
Ma właśnie pięć minut na szukanie, no właśnie, ja myślałem, że nie. Myślałem, że jest taka kozacka miejscówka, nie było widać mojego niku. Oj.
Ej, to ja myślałam, że mam beznadziejną kryjówkę teraz. Poprzednio była spoko, ale teraz to już, bo najgorsze jest to, że w tym budynku zielonym, o kurde, tam nawet dachu nie ma, y, jest ten.
No.
Yy, tylko jakieś, kurde, kilka klocków i od razu mnie znajdzie.
Jakbyś była teraz, tam gdzie jest zielone, to bym cię znalazł, bo sobie latałem dyskiem i akurat tam sprawdzałem.
O ile... A.
Lucky teraz jest w tym, w morzu i patrzę, obserwuję go, co on robi. Szuka, szuka, teraz Lux... Lux... Icki? <laughs> Jak to?
Lu...
Luk...
No.
<laughs> Jak się to czyta? Lux... Lu... Lux...
Luksky. Lu...
Luxcky?
Luks. Nie wiem.
Dziwnie się to czyta, on teraz chodzę za nim, patrzę, co on robi. Szuka, tutaj na razie nikogo nie znalazł, więc zobaczymy, zobaczymy, co będzie dalej, no. Szukaj, szukaj.
No jak nikogo nie znalazł? Ciebie znalazł.
No mnie znalazł, ale w sensie cię nie znalazł. No o to mi chodziło. On teraz, on patrzy wszędzie, on tak dokładnie patrzy. On jak widzi jakąś trawę, to nawet tam patrzy, czy cię nie ma.
Boję się.
No on tak wszystko dokładnie sprawdza.
Ale ej, widać, ale widać mój nick, nie?
Nie, nie widać twojego niku, ty się gdzieś jakoś dobrze tam schowałeś.
No bo tutaj jest jakaś kuchenka w ogóle.
Aha.
I ja tutaj gotuję. W sumie.
W następnej rundzie to ty będziesz szukać.
No spoko, spoko. To będzie, będzie najgorsza runda, ale <laughs> chociaż nie twoja, niczego nie przebije, jak wszedłeś do tego portalu.
Ja właśnie myślałem, że kogoś znajdę, a ja nikogo nie znalazłem, bo jakiś teleport dziwny, dziwne było. Dobra, tej...
O, widzę wasze niki.
No. Ej, on nie sprawdził tego, bo on... Ej, on tam nie wchodzi? On znalazł zielony klucz, idzie do ciebie, idzie do ciebie, idzie do ciebie, o nie, a nie powinienem ci tego mówić.
O nie, o nie, o nie. Nie. Kurde.
Znalazł cię, znalazł cię. Ej, dobry jest, znalazł.
No nie wierzę.
Dobra, możesz wbić. <laughs> O nie.
<laughs> Możesz wbić, to nie ja. Dobra, znalazł. <laughs> Ja nie mogę.
Kurde, no.
Ale łatwo, łatwo było.
Kurde, jak ty mnie znalazłeś? Ty widziałeś mój nick?
Nie, nie widziałem, ja widziałem, bo ja, ja słyszałem coś tam, że tu, jakiś klucz w wodzie, nie wiem, może mi się przesłyszało i akurat...
Jaki klucz w wodzie?
Nie, nie było chyba żadnego, ja coś słyszałem wcześniej, ale nie wiem.
Co? I sprawdzałeś?
Właśnie nie było żadnego klucza w wodzie, ale tak przy okazji gdzie znalazłem, myślałem,
Ja nie mogę.
Kurde, jak to możliwe?
że...
Ja.
Bo tam kluczyk był zielony, tak słyszałem coś wcześniej o kluczu.
Mówiłam, mówiłam, że jest na takiej powierzchni, kurde, pustej i mnie znajdzie. No trudno.
Dobra. To teraz nastix. Jest trzecia runda i ty szukasz, twoja kolej. Możesz się tam ustawić?
O nie.
To jest ostatnia, czy...
No już, poczekajcie.
No, to już jest ostatnia. Ej, Lucky, trolujemy teraz, będziemy latać.
Ta?
Latać, idzie, idziemy do góry, dobra? Latamy teraz.
Dobra, a to widać?
Nie wiem, czy będzie widać. Idź, idź, przetestuj to, bo mamy trzydzieści sekund. Idź do góry.
O, dobra.
I ja ci powiem, czy cię <laughs> widać. Na razie ci widać.
Widać?
Widać, widać, dobra, jednak nie, jednak nie, <laughs> spadaj szybko.
Widać?
Widać taki, taki, takiego żółtego robaka jakby latał.
To można samolotem nawet wlecieć. Czekaj, czekaj, bo ja, ja wiem, gdzieś się schowam już.
Ja właśnie nie wiem. O, drzewko tutaj jakieś. O, ja się...
Ty, ej.
Ej, chowamy się tu.
O, dobra, tu, dawaj.
Dobra.
Ej, dawaj, w to samym miejscu.
Dobra, dobra, gdzie ty jesteś?
Ej, a, widać, a powiedz mi, czy widać mój nick po prostu.
Nie widać, nie widać. Szybko, bo dwadzieścia pięć.
O, czekaj, a tu.
<laughs>
Dobra, tutaj.
Gdzie? Do, dobrze się słuchałem?
Nie wiem, widać twój nick.
Dobra, dobrze, dobrze.
O, teraz, teraz, teraz nie widać.
Po prostu tutaj musisz być. Szukam.
Nie wiem, czy to się opłacało.
On, ona nie wiem. No, ale nie wiem, może nie spra- nie będzie sprawdzała drz- drzewek.
No mam nadzieję.
Ej, ale wtedy nas szybko znalazłeś w tamtej rundzie.
No, ciebie znalazłem szybko. Nastix właśnie...
Ja myślałem, że jej nie znajdziesz.
No.
Nie wiedziałem, że będziesz sprawdzał to. Ja tak patrzę, ominąłeś to. I widzisz jej nick? Z przodu było przed chwilą widać.
Nie wiem, nie widziałem, nie patrzyłem.
To, to tam widziałem jej nick. S- co? Strzeżcie się. O nie, no dobra, trzeba uważać. Ej, to może sobie... Nie wiem. Może w kaczki się zamienimy.
<laughs> Ej, ale to chyba będzie widać.
Nie, be nie będzie, jak?
Ej, ja wierzę, w sumie nas trochę widać z tej, jak się patrzy na to drzewo, ale nie wiem, ona raczej nie będzie patrzeć.
Ona nie będzie raczej w ogóle sprawdzała tego drzewa, wiesz? Ej, patrz.
No. Króliczko mania.
<laughs> Jak ty wyglądasz?
Można było zmienić w małych takich, ale nie wiem, czy to się opłaca. Nie, lepiej nie.
Nie, bo wtedy będzie twój nick widać.
Ta, no w sumie jo.
No, wtedy się właśnie nie opłaca. Ej, zostawię tutaj wiadomość jaką. Dla niej. Albo nie, nie, bo to zobaczy.
Nie, lepiej nie.
No, lepiej nie ryzykować aż tak. Ej, na razie jej nie widzę niku. Ona gdzieś pewnie lata, nie wiem, co ona robi.
<laughs> Nie mam pojęcia. A może ona słyszała, że, że latam. Zwierzak mania odpalił.
<laughs> Widzę jej nick! Widać twój nick! O nie! Szybko!
Co teraz?
Nudzi ci się? Tak, o nie! A, idzie do nas!
Ej, ale też teraz widzisz.
<laughs> Nie!
Ej, ale nie da się tego usunąć.
Nie, nie da się! Da się, da się!
Ej, ale ile to będzie? Nie da się.
Koniec! Nie da się! O nie! A, ale nie widzi chyba.
Ej, ale nie widzi chyba. No nie, <laughs> idzie.
<laughs> Idzie lata!
O, nie widzi. No nie.
Nie ma jej tu!
<laughs> Nie no, zauważyło nas.
Nie! <laughs> Ziomeczki! Mam was!
No, no bo trzeba, trzeba było nie stać tego zwierzaka, no to było pewne.
<laughs> Nie. Ja nie mogę! No przegraliśmy, no. Nie wiem, myślałem, że to ten, że to będzie takie fajne, no. Ej, dobra. Niech wbi.
X D, no znalazłam was.
Widziałeś nasze niki?
Nie działa, to było pewne.
Tak.
No właśnie, bo ten zwierzakiem to był.
No ja nie mogę, bo chciałem zwierzakolandię, no i ten. <laughs> No i chciałem się...
<laughs>
Jeszcze to, że brałeś gadżety, to już w ogóle cię zdradziło.
Ale jak? Nie widać, że ten...
Nie no, widać.
Co?
No.
Ale jak? A, bo ten!
Ale to...
A, bo takie coś widać!
No.
A, jaki głupi jestem! Dobra, ziomeczki! Nie wiedziałem, że takie coś jest. Dobra, będę wiedział na przyszłość.
Fail trochę.
Dobra, więc ogólnie to chyba będzie na tyle. Możecie wpaść na kanał xLucky'ego, będzie link w opisie i oczywiście do nastix. No i w sumie się możecie jeszcze pożegnać.
No siema.
Papa.
No i oczywiście jak wam się taki odcinek spodobał, to łapka w górę, subik wraz z dzwoneczkiem. No i w sumie do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!